A jeżeli wy chcecie mieć takiego szybkiego Mustanga na własność, to oglądajcie dzisiejszy film do końca. Wirusy wbrew pozorom dotykają nie tylko ludzi, ale również urządzenia elektroniczne, takie jak komputery czy nawet smartfony. W sieci czyha na Was wiele zagrożeń, nie tylko wirusów, ale i najróżniejszych skamów czy ataków phishingowych, czyli takich podszywających się pod różne strony kurierskie czy rządowe. Jak się przed tym wszystkim bronić, a co ważniejsze, jak zabezpieczyć Wasze dane i urządzenia zarówno w sieci, jak i poza nią. O tym opowiem Wam w dzisiejszym filmie. Jesteście ciekawi? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Żeby nie paść ofiarą zagrożeń w sieci, przede wszystkim należy przestrzegać kilku prostych zasad. I wiem, że może dla niektórych z Was będą one banalne, ale myślę, że warto je przypomnieć. Po pierwsze, i niestety wiem, że jest to trudne, ale naprawdę nie powinniście używać tych samych haseł do różnych ważnych dla Was usług, takich jak e-mail, konto bankowe czy profile społecznościowe. Ale spokojnie, nie musicie tych wszystkich różnych haseł pamiętać, bo tutaj mogą pomóc Wam menadżery haseł, o których pisaliśmy jakiś czas temu na naszej stronie technostrefa kropka com. Po drugie, nie klikajcie w żadne podejrzane linki i nie pobierajcie załączników z nieznanych źródeł. To tyczy się głównie maili, ale też wiadomości prywatnych, na przykład w aplikacji WhatsApp czy Messenger, czy w komunikatorach typu Discord. Szczególnie należy uważać na najróżniejsze próby wyłudzenia, czy to pieniędzy, czy to też danych osobowych. To bardzo popularne i częste ostatnio niestety praktyki. Kiedy udostępniacie swój numer telefonu na przykład na portalu z ogłoszeniami, za chwilę dostajecie podejrzane wiadomości. Takie wiadomości często wzbudzają wiele emocji, przez co nie będziecie oceniać sytuacji na chłodno. Treść takich właśnie wiadomości czy powiadomień trzeba sobie przeczytać na spokojnie, sprawdzić, kto był ich nadawcą i poszukać najróżniejszych błędów językowych i interpunkcyjnych, bo to właśnie może wskazywać, że jesteście ofiarą oszustwa. Pamiętajcie, że firmy kurierskie nie wysyłają linków z prośbą o uiszczenie opłaty, a zawiadomienia na przykład sądu czy z urzędów wciąż przychodzą tradycyjną pocztą i to za potwierdzeniem odbioru. Wracając jednak do wirusów. Prawdopodobnie każdy z Was przynajmniej raz w życiu miał styczność ze złośliwym oprogramowaniem. To mogą być wirusy, ale także na przykład programy szyfrujące znane jako ransom, worms, czyli potocznie po prostu robaki. Mogą być to także programy szpiegujące zwane spyware, w tym keyloggery i inne irytujące rzeczy takie jak adware, malware czy inneware, bo tego jest pełno. Ich przeznaczenie bywa najróżniejsze. Mogą wykradać wasze dane, mogą wykorzystywać moc obliczeniową waszego urządzenia na przykład do kopania kryptowalut, albo mogą zaszyfrować dysk twardy pod pretekstem wyłudzenia od was pieniędzy. I wtedy albo zapłacicie, Albo stracicie dane. Takie sytuacje są niestety na porządku dziennym. Doświadczenie tego typu z pewnością nie należy do najprzyjemniejszych i może Wam przyprawić sporo stresu i kilku dodatkowych siwych włosów, szczególnie jeśli mowa o bardzo ważnych danych czy dużej sumie pieniędzy. Czy są sposoby, żeby przed tym się zabezpieczyć? Oczywiście. Po to właśnie powstały wyspecjalizowane programy potocznie zwane antywirusami. Te nie chronią już tylko przed wirusami, jak mogłaby wskazywać nazwa, bo zakres ochrony jest znacznie szerszy. Dziś różne aspekty naszego życia kręcą się wokół technologii. A potencjalnych zagrożeń jest masa, bo to są najróżniejsze skamy, strony phishingowe, ostrzeżenia przed śledzeniem, podejrzany ruch sieciowy, no i wiele więcej. Jednym z producentów skutecznego oprogramowania antywirusowego jest firma ESET. Ale co właściwie oprócz zabezpieczenia przed wirusami potrafią programy na przykład tej firmy? Tych opcji jest bardzo dużo, ale przytoczę Wam kilka. Ano na przykład chronią i nadzorują coraz popularniejsze płatności internetowe, by przekazywane przez Was dane nie trafiły w niepowołane ręce. Wszystko za sprawą odpowiednich filtrów, które wykrywają, że weszliście na przykład na stronę banku. Program antywirusowy może zabezpieczyć dane, które wprowadzacie z poziomu klawiatury. Innymi słowy, wykrywa i przeciwdziała programom znanym pod nazwą keylogger. Te cwane programy zbierają wszystko to, co wpisujecie na klawiaturze i przekazują te dane osobom trzecim. Informacje, które takie keyloggery mogą przechwycić, to na przykład loginy i hasła, treści e-maili, ale także numery telefonów, kont bankowych czy kart płatniczych. Warto jednak zaznaczyć, że większość banków i część innych stron, z których korzystacie, na których się logujecie, działa z wykorzystaniem protokołu H T T P S z bezpiecznym certyfikatem S S L. Jeżeli dana strona tego nie oferuje, łatwo można z niej wykraść różne dane, dlatego nie powinniście używać w jej obrębie powtarzalnych loginów czy haseł, które osoby niepowołane mogłyby przechwycić. Jeżeli zauważycie, że jakaś strona, która przechowuje wasze wrażliwe dane i cenne dane, nie jest zabezpieczona właśnie takim certyfikatem, to najlepszym krokiem będzie po prostu usunięcie konta. Oprogramowanie antywirusowe może również natychmiastowo wykrywać potencjalne ataki phishingowe, czyli te z wyłudzeniem. Program zwyczajnie nie wpuści Was na potencjalnie niebezpieczną stronę, no chyba że zignorujecie ostrzeżenie wyświetlane na ekranie, czego oczywiście nie polecam robić. Takich ataków niestety w ostatnim czasie jest cała masa i cały czas tych ataków przybywa, a niektóre fałszywe strony są wręcz doskonałymi kopiami różnych witryn firm kurierskich, firm pocztowych czy nawet rządowych. I na pierwszy rzut oka trudno je odróżnić od tych prawdziwych. A czy program antywirusowy może chronić sprzęt przed kradzieżą lub zgubieniem? Jak się okazuje, tak.
Coraz częściej zamiast komputerów stacjonarnych wykorzystujemy mobilne laptopy. Wychodząc do pracy, do szkoły czy na uczelnię lub zwyczajnie podróżując, warto zabezpieczyć swój sprzęt przed ewentualną kradzieżą lub właśnie zgubieniem. I w tym również może pomóc z pozoru niepozorny antywirus. Te wszystkie funkcje, jak i wiele więcej, jak już wcześniej mówiłem, potrafi zestaw narzędzi, jakie oferuje firma ESET. Dbają one nie tylko o ochronę systemu przed wirusami, ale i zabezpieczają wasze dane, transakcje internetowe i cały ruch sieciowy w domu, czy nawet małej firmie. No dobra, ale ścisła ochrona wszystkiego, co dzieje się na waszych komputerach, to jedno. Jednak dobrze byłoby, gdyby przy okazji takie programy nie zabierały większości dostępnych zasobów. W końcu jeszcze do niedawna antywirusy były przez wiele osób, w szczególności graczy, po prostu wyłączane, bo wchodziły w konflikt z programami do obsługi rozgrywek online albo miały zauważalny wpływ na wydajność komputera. W ostatnim czasie na szczęście się to zmienia i na rynku są dostępne rozwiązania, które działają po prostu niezauważalnie nawet na tych mniej wydajnych laptopach. O tym, czy dany program antywirusowy wpływa znacząco na wydajność waszego komputera, najczęściej przekonacie się już po jego zakupie. Niektóre bardzo mocno obciążają procesor lub pamięć podręczną. To jeszcze bardziej uwydatnia się na przykład w trakcie grania w najnowsze produkcje, które tych zasobów potrzebują jak najwięcej. Na tym polu produkty ESET znacząco prześcigają konkurencję, bo po prostu nie zwalniają komputera. Poza tym, że oferują bardzo dobrą optymalizację, rozpoznają także, czy pracujecie aktualnie w trybie pełnoekranowym, na przykład grając w grę albo oglądając film. Jeżeli tak jest, to nie otrzymacie powiadomienia o nowej aktualizacji czy zablokowaniu potencjalnego zagrożenia. Te komunikaty wyświetlą się dopiero wtedy, jak już skończycie film lub rozgrywkę. Program antywirusowy musi być skuteczny i zoptymalizowany w taki sposób, żeby nie spowalniał waszego komputera. Ale teraz odpowiedzcie sobie na pytanie. Czy po instalacji programu antywirusowego zmienialiście tam jakiekolwiek ustawienia? Zapewne wielu z Was chciałoby, żeby takie oprogramowanie działało od razu, zaraz po zainstalowaniu i nie wymagało od Was żadnej ingerencji. I oczywiście nie ma w tym nic złego, jednak niektórzy użytkownicy wymagają nieco więcej i chcą mieć możliwość personalizacji pewnych ustawień. Dlatego też na pokładzie dobrego programu antywirusowego powinien znajdować się taki specjalny tryb opcji zaawansowanych. Wszystko po to, by ci bardziej zaawansowani użytkownicy mogli skonfigurować zabezpieczenia i reguły w taki sposób, by odpowiadały ich indywidualnym potrzebom. Ważne jest, żeby program był przyjazny zarówno dla jednych, jak i dla drugich klientów. Dlatego produkty ESET mają dwa tryby pracy. Prosty skierowany jest do osób, którzy uważają, że antywirus powinien po prostu działać, a także ten zaawansowany, gdzie użytkownik może ustawić wszystko według własnych preferencji.
Niektóre programy antywirusowe mogą spowalniać komputer, jednak produkty firmy ESET wyróżniają się tym, że są dobrze zoptymalizowane, dzięki czemu nie wpływają na szybkość działania komputera. Więc mając taki program antywirusowy, będziecie nie tylko bezpieczni, ale będziecie mogli poczuć się niczym za kółkiem szybkiego, sportowego Mustanga. A jeżeli i Ty chcesz jeździć takim autem, to możesz wziąć udział w loterii, jaką organizuje firma ESET. A co trzeba zrobić, żeby wziąć w niej udział? Trzeba zakupić nową licencję lub przedłużyć posiadaną już licencję na jeden z produktów domowych firmy ESET. Możecie to zrobić w dowolnym sklepie w Polsce lub na oficjalnej stronie ESET. No i później instalujecie ten program, no i rejestrujecie swój udział w loterii. A co jest do wygrania? dwieście czterdzieści bonów podarunkowych o wartości dwieście złotych do sklepów Decathlon, dwadzieścia elektrycznych hulajnóg Xiaomi, no i on, Ford Mustang G T z silnikiem V osiem. Wszystkie szczegóły dotyczące loterii znajdziecie w opisie pod tym filmem. Cała akcja trwa do piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i cóż, ja życzę Wam powodzenia, no i uciekam z powrotem do odcinka. Prawda jest taka, że dziś w internecie udostępniamy niemal wszystko, nawet te najbardziej wrażliwe dane. To między innymi numery kart płatniczych, hasła czy obraz z kamerki, a nasze zdjęcia i filmy często lądują w chmurze. Ale czy na pewno to wszystko jest bezpieczne? Niestety nie zawsze. Dlatego przed potencjalnymi niebezpieczeństwami warto się zabezpieczyć. I może Wam w tym pomóc na przykład jeden z szerokiej gamy programów od firmy ESET, który jest jednym z najszybszych antywirusów na rynku. Możecie go zainstalować zarówno na komputerze, jak i na smartfonie i co najważniejsze, ochrona, którą zapewni, nie spowolni Waszych urządzeń. Pamiętajcie też o tych podstawowych zasadach bezpieczeństwa, o których mówiłem Wam na początku, jak i po prostu o zdrowym rozsądku. Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, czy korzystacie z antywirusa, czy też nie, no i uargumentujcie swoje zdanie. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał, jeżeli uważacie go za przydatny, no i oczywiście komentujcie poniżej, subskrybujcie nasz kanał, no i sprawdźcie opis tego filmu, żeby dowiedzieć się na temat loterii, w której do wygrania jest Ford Mustang G T. Mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa!